Rafał, ten mecz nie najlepiej się dla was rozpoczął. W pierwszych minutach już straciliście gola.
No na pewno, ale bardzo dobrze, że chłopaki się nie załamali. Wyciągnęliśmy wnioski z tej bramki i potem strzeliliśmy kontaktową bramkę. Wiedzieliśmy, że kwestia czasu, żeby rozszyfrować grę Tychów i że wszystko pójdzie po naszej myśli. Na pewno Tychy, na pewno drużyna z Oświęcimia bardzo wysoko postawiła poprzeczkę. Wydaje mi się, że troszkę zabrakło im siły pod koniec drugiej tercji i dlatego tak to wyglądało, że wygraliśmy tak wysoko.
No właśnie, te dwie pierwsze tercje były dość wyrównane, ale w trzeciej tercji to wasz strzelecki popis już.
Tak, tu wielkie słowa uznania dla naszej piątki, że wykorzystali praktycznie wszystko. Bramki, bardzo piękne bramki do pustaka, jak to się mówi. I tak mówię, że chłopakom się należą wielkie słowa uznania za trzecią tercję, przede wszystkim w pierwszej piątce.
W Pucharze Polski te mecze były bardzo wyrównane na styku. Teraz wysoko wygraliście. Powiedz, wyciągnęliście wnioski z tych meczów?
Na pewno trener miał materiał do analizy. Powiedział nam wczoraj, rozmawialiśmy na temat gry Oświęcimia, dzisiaj też przed meczem rozmawialiśmy, co mamy robić. Na pewno to na początku nie wyglądało tak, jak ma wyglądać, ale z każdą minutą graliśmy to, co chcieliśmy grać i dlatego tego wynik był końcowy dla naszą korzyść.
W ciągu blisko tygodnia zagraliście już trzeci mecz z Oświęcimiem. Powiedz, nie nużyła już was ta gra z drużyną z Oświęcimia?
Znaczy, no, tak ktoś to ustalił, to już nie nasza jest w tym sprawa. Gramy z kim nam każą i do każdego meczu podchodzimy tak, jakby to był najważniejszy mecz i nieraz jest tak, że nam nie idzie, ale to nie dlatego, że nie chcemy. Myślę, że na pewno dużo, dużo te mecze też dały przed meczem niedzielnym, bo to dla nas będzie jak najważniejszy mecz, bo Jastrzębie jest zaraz za nami i zrobimy wszystko, żeby wygrać i odskoczyć im na te 3 punkty.